Cześć kochani, witam Was w kolejnej części Przeprowadzka z Aliss i dzisiaj nagram dla Was Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, bo wiem, że macie masę pytań związanych z moją przeprowadzką, z mieszkaniem, z Toruniem w ogóle, z uczelnią, więc zadałam Wam pytanie na Instagramie i na Facebooku, czy macie jakieś pytania. Dużo się ich zebrało, więc teraz postaram się na nie odpowiedzieć. Pierwsze pytanie to, ile oglądałaś mieszkań przed wynajęciem tego, w którym mieszkasz? I powiem Wam, że sporo oglądałam mieszkań ze znajomymi. Chyba będzie około 7, 8, tak mi się przynajmniej wydaje. No, na pewno więcej niż 5. To, w którym teraz się znajduję, było ostatnie i totalnie przypadło nam do gustu. Zdecydowałam się, że zostaję, nigdzie się nie ruszam i nawet jeżeli komuś by nie odpowiadało, to znalazłabym sobie kogoś innego do tego mieszkania, bo jest naprawdę przestronne, pokoje są bardzo ładne i cena do warunków moim zdaniem jest odpowiednia. Kolejne pytanie to, czy Twój wybór należy do tych właściwych? Cieszysz się, że tam mieszkasz? Czemu wybrałaś mieszkanie to, a nie inne? Tak, myślę, że ten wybór jest właściwy, przynajmniej na tą chwilę tak uważam. Czy wybrałabym inne mieszkanie? Nie wiem. Na pewno nie z tych, które oglądałam, ponieważ większość z nich była dużo gorsza od tego, w którym teraz mieszkam, więc stwierdzam, że póki co nie zamieniłabym tego mieszkania, chyba że znalazłabym naprawdę jakieś inne, które by mi odpowiadało. Czy trudno było Ci zapoznać się z okolicą, nowym miastem? Zdecydowanie nie, ponieważ Toruń jest blisko mojego miasta rodzinnego, to jest około godziny drogi, więc często tutaj bywałam, zwłaszcza że to było takie miasto, gdzie jak chciałam jechać na zakupy z rodzicami gdzieś blisko, to właśnie był Toruń, no ewentualnie Płock, ale najczęściej był to Toruń ze znajomymi, czy też z Emilem, też tutaj często przyjeżdżałam, więc właściwie większość Torunia już znałam, więc nie musiałam jakoś bardzo poznawać tego miasta, ale wiadomo, jeszcze nie znam wszystkich okolic, więc to jakoś przyjdzie z czasem. Ktoś zadał pytanie, czy nie wolałabym zamieszkać z Emilem i pewnie, żebym wolała, ale on ma jeszcze rok technikum, ponieważ jest w czteroletnim technikum, a przypominam, że jest rok młodszy ode mnie, więc kto wie, nie wiem, gdzie Emil pójdzie na studia, więc jeżeli pójdzie do Torunia, no to oczywiście będziemy chcieli albo, nie wiem, razem tutaj zamieszkać, albo poszukać czegoś innego. Jak to będzie, zobaczymy, może się ja gdzieś przeniosę do innego miasta, no w sumie jeszcze nie wiem i staram się nie myśleć tak daleko w przód. Teraz takie długie pytanie, czy jesteś zainteresowana studiami, czy raczej podchodzisz do tego na spokojnie, czy nie boisz się obowiązków, jakie będziesz miała teraz odnośnie mieszkania sama i czy Twój chłopak po skończeniu szkoły zamieszka razem z Tobą i też będzie studiował w Toruniu? A więc czy jestem zainteresowana studiami, czy podchodzę do tego na spokojnie? Jestem zainteresowana studiami, ale też staram się podchodzić do tego na spokojnie, bo staram się zredukować stres, bo to źle na mnie wpływa, a potem się Źle z tym czuję, mam jakieś humorki i tak dalej, więc staram się podchodzić do tego na spokojnie, pozytywnie na to patrzeć. Wiadomo, że może być dużo nauki i może być ciężko, ale taka już jest rola studiów i tak już musi być. Czy nie boję się obowiązków wynikających z tego, że będę mieszkać sama? Zdecydowanie nie. Jestem tutaj już jakiś czas i nie widzę problemu w tym, żeby sobie posprzątać, żeby sobie coś ugotować, czy posiedzieć nawet sama, jak nikogo nie ma. Naprawdę wydaje mi się, że ten rok, kiedy byłam na tym gap year, czyli miałam rok przerwy, trochę mnie tego nauczył. Rodzice też nie zawsze byli w domu, więc też czasami musiałam sobie sama zrobić obiad, sobie posprzątać, pomóc rodzicom w sprzątaniu i tak dalej, więc trochę mnie to tego nauczyło, a poza tym kiedyś musimy się nauczyć obowiązków. A odnośnie Emila to już mówiłam, że zobaczymy, jak to będzie, czy właśnie będzie studiował w Toruniu, czy gdzieś indziej. Czy nie miałaś problemu z rozstaniem się z rodzicami? Nie, bo tak jak już mówię, mam blisko do domu, w razie potrzeby oni mogą do mnie przyjechać, albo ja mogę tam wrócić. Też na pewno będziemy rozmawiać na Skype'ie, na przykład dzisiaj właśnie umówię się z nimi na Skype'a i sobie pogadamy wieczorem, więc kontakt się na pewno nie zrywa. Wiadomo, że nie będę się meldować, że wracam na przykład za godzinę do domu, bo no nie ma takiej potrzeby. Będę ewentualnie mówić, że gdzieś wyjeżdżam, albo że u mnie wszystko w porządku. Będę dzwonić od czasu do czasu, oni też na pewno, więc kontakt na pewno się nie urwie. Jak długo szukałaś mieszkania? Co Ci pomogło w znalezieniu? Mieszkania szukałam, powiem szczerze, że niedługo. Zabrałam się za to w miarę wcześnie, bo pod koniec lipca, połowa druga lipca chyba, no jak dowiedziałam się tylko, że dostałam się tutaj na studia, to postanowiłam ze znajomymi szukać mieszkania. Wiadomo, żeby też nie na ostatnią chwilę, ja mam coś takiego, że wolę się wprowadzić wcześniej, wszystko sobie zrobić i po prostu na gotowym pójść na uczelnię, a nie w ostatnim dniu się sprowadzać, rozpakowywać jeszcze w trakcie. Jakoś mnie to po prostu nie kręciło, więc długo nie szukaliśmy, dzwoniliśmy po paru ogłoszeniach, potem właśnie przyjechaliśmy oglądać mieszkania i obejrzeliśmy wszystkie jednego dnia i wybraliśmy właśnie to. Szukałam na paru stronach, na OLX, na Gumtree i jeszcze na grupie na Facebooku, która po prostu nazywała się Mieszkania, Wynajem Toruń, więc myślę, że inne miasta też mają takie strony, grupy na fejsie. Jak długi okres musi minąć, żebyś zaklimatyzowała się w nowym mieście? Wydaje mi się, że to już minęło. Ja nie wiem, nie mam problemu, żeby się tutaj zaklimatyzować. Nie mieszkam sama, więc też nie jest mi smutno. Wiem, gdzie mogę sobie pójść, miasto znam mniej więcej, więc myślę, że nie będzie tak źle, już się tak zaklimatyzowałam. Poza tym myślę, że zmiana otoczenia nie była dla mnie jakaś drastyczna. Jestem nadal w Polsce, <laughs> wszyscy mówią po polsku, nie wyjechałam na studia za granicą, więc myślę, że dam sobie radę. Jak często będziesz teraz widywać się z Emilem? Emil właśnie jest u mnie, teraz siedzi w drugim pokoju z moim współlokatorem. I jak często będziemy się widywać? No na pewno w weekendy albo w jakieś wolne dni. Teraz on przyjechał do mnie na weekend, W następny weekend możliwe, że ja wrócę sobie do domu i go odwiedzę. Potem może znowu tutaj przyjedzie, więc to będzie tak na zmianę w zależności od tego, jak nam będzie pasowało. Tak po prostu będziemy się widywać. Oczywiście na święta będę przyjeżdżać do domu, więc tutaj myślę, że kontakt będziemy mieć cały czas. Kolejne pytanie jest dla mnie ważne, bo sama się nad tym zastanawiałam. Co Twoim zdaniem trzeba zrobić, żeby czuć się dobrze w swoim pokoju? I wiadomo, jak przeprowadzamy się, to mamy nowy pokój, nowe otoczenie, mniejszy lub większy. Ja w tym przypadku mam większy pokój niż u mnie w domu, co mnie bardzo ucieszyło, bo mam więcej miejsca, żeby rozstawić sobie właśnie statyw, lampę i dla Was nagrać. Kupiłam sobie biurko i najważniejszą dla mnie rzeczą właśnie było to, żeby zwieść jak najwięcej rzeczy z domu. Nie tylko, że ciuchy, kosmetyki, tylko takich dekoracyjnych typu ramka ze zdjęciem moim i Emila, świeczka, jakiś tam, nie wiem, kwiatek, czy właśnie jakieś świeczuszki inne, wosk, żeby ładnie pachniało. I to było dla mnie ważne dlatego, żeby właśnie było przyjemnie jak w pokoju u siebie w domu, a nie tylko takie mieszkanie, w sensie pokój typowo taki, nie chcę powiedzieć studencki, żeby nikogo nie urazić, ale że tylko biurko i nic więcej Was nie interesuje. Jeżeli ktoś lubi się czuć tak komfortowo i przyjemnie, to właśnie myślę, że jakieś takie stworzenie sobie takiego klimatu, jakiś kwiatek, świeczki, ramki, to moim zdaniem pomaga. Dostałam również pytanie, na jakie studia się wybieram. Dla tych z Was, którzy jeszcze tego nie wiedzą, wybieram się na studia dzienne, dziennikarstwo i komunikacja społeczna ze specjalizacją nowe media. Myślę, że to jest najbardziej powiązane z tym, co robię na YouTubie. Nowe media mnie interesują, więc myślę, że z tych studiów wniosę nie tylko jakiś tam papierek, ale też nauczę się i dowiem się więcej o tym, co jest teraz dla mnie hobby. Czy zrobię room tour? Tak, zrobię room tour. Obiecam Wam to, bo też nie mogę się doczekać, żeby to nakręcić, ale jeszcze mam parę rzeczy, które chcę sobie dokupić, więc czekam na to i potem zabiorę się za nagrywanie dla Was tego filmu. Ktoś jeszcze pytał, czy zrobię house tour, czyli takie całe mieszkanie. No tego nie zrobię, bo myślę, że to jest zbędne, byłoby długie i nudne. Poza tym nie będę pokazywać też pokoju moich współlokatorów, bo myślę, że to by było trochę nieodpowiednie, tak więc mój pokój na pewno Wam pokażę, nic Was nie ominie i dajcie mi też znać, czy wolicie taki room tour bardziej artystyczny, z muzyczką, czy wolicie taką bablaninę, jak chodzę i Wam pokazuję wszystko w takim vlogowym stylu. Jestem ciekawa, jaką wersję wolelibyście zobaczyć i oczywiście się za to zabiorę za jakiś czas. Ktoś zapytał, czy kupowałam wszystkie meble, powiem Wam, że nie. Miałam bardzo ładną szafę, komodę, był też tapczan, więc kupiłam sobie raptem biurko z mebli i krzesełko. Nic więcej nie było mi potrzebne, jeszcze oprócz tego jest tutaj taka ława za mną, oj, nie widzicie. Tutaj jest taka ława, więc też nie było mi potrzebne nie wiadomo ile i jakie meble, dlatego biurko i krzesełko zdecydowanie mi wystarczyło. Ok, więc to już wszystkie pytania na dzisiaj. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejną część pytań i odpowiedzi dotyczących właśnie przeprowadzki, to zostawiajcie swoje pytania poniżej, a ja potem będę mogła sobie na nie odpowiedzieć. Wydaje mi się, że na razie na takie powtarzające się odpowiedziałam, więc jeżeli podobał Wam się taki film, dajcie łapkę w górę. Przepraszam Was jeszcze za taką chrypę, ale chyba troszeczkę mnie zawiało. Ok, więc dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!